Ubranie tego stroju to nie jest łatwa rzecz, Dominik?
Nie jest łatwa i tym zdaniem Pawełek nadawałby się do dyplomacji.
<laughs> Jest ciężko.
Miejsce, żeby to zrobić.
To był kac firmy Wally.
Lekko nie jest. Jak królewna.
Zrób to z gracją, zrób to z gracją, z gracją.
Ciężko jest to zrobić z gracją, a królewna na ziarnku grochu się czuje.
Ale pamiętaj, że w telewizji wyglądasz jak? Gorzej niż na żywo.
Wiem, nie jestem taki gruby, naprawdę.
To przełoż to za
Dobra, słuchajcie.
Co tam? Dawaj.
No nic, co, zamykamy i jedziemy.
Dawid, jedziemy.
Ready for departure, November 41 Bravo Lima.
Roger, there is no traffic on the runway. Wind is 160, 20 knots.
Copy, November 41 Bravo Lima. No i jedziesz. Lotka pod wiatr, jest mocny, tak żebyś nie musiał używać hamulców. Krzyż daleko, pełna pizda. Take off power set. Na centralną. Speed alive. Na centralną. Dociskaj tego kółka. Po co je dociskasz? No i rotate, rotate.
Tak, o, to też.
Zatrzymaj kierunek. No i rozpędź trochę ten samolot, schowaj klapy.
Cargo 129, roger. The mentioned traffic is just airborne. Overhead the approach lights 30 now.
Ale tu jest zajebiście.
No tu jest pięknie.
No i 92, a nie 110. Tak to nas zabije. Patrz, co się dzieje, stary. Patrz na przyrządy. Nie jesteś to od tego, żeby patrzeć na zewnątrz, tylko na przyrządy.
Widziałeś tą blondynkę tam?
Którą?
No tą taką ładniejszą z rozpuszczonymi włosami, nie tą co krzyczała.
Tam żadna nie krzyczała. Ta, co z nami gadała?
Nie, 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 ta ze sklepu taka miała taką fajną, dużą dupę.
Tak?
A szkoda, że nie widziałeś.
November 41 Bravo Lima, Airfield Inside.
November 1 Bravo Lima, roger, number 1, report final.
Number 1, I call you on final, November 41 Bravo Lima. Wiesz, że mamy trawers i nas nosi? Zobacz. Jak będziesz patrzył do przodu, a nie w bok, to zawsze będziesz walił na trzy koła.
November 1 Bravo Lima, continue ahead, vacate right at Charlie.
Continue vacate via Charlie, November 41 Bravo Lima. No to odpuszczasz ster. Podciągnij tak, żeby to kółko było jak najbardziej odciążone. Trochę mocno. No i po prostu. Jeszcze. Także równo stanąć. Ok. I wszystko i wyłączę.
No i pięknie.
Pięknie. Dziękuję, Dominik.
Za co?
Zajebiście tu jest. Za ten Atlantyk, wiesz? Za to, że mogłem.
Ale jeszcze nie przeleciałeś Atlantyku. Jeszcze jest 450 mil Morza Północnego. Równie zimne jak Atlantyk.
No witam, witam. Jesteśmy w Wick, Szkocji. Tutaj zdajemy skafandry neoprenowe, czy jak je nazwać? Tak. No nie wiem, co ja mam jeszcze powiedzieć, bo przeszczęśliwy jestem. Dominik zrobił mi wyprawę życia. Widzę, jak wiele nie ogarniam. Nie wiem, czy wyciągnę z niego wnioski. Natomiast jako człowiek człowiekowi zrobił mi wyprawę. Jeżeli kogoś interesują dyrdymały, dlaczego latam i po co latam, to powiem, że inspiracją do tego, żeby zacząć latać, był cykl Fun for Louis, World Flight. Chłopaki oblecieli świat dookoła. Jeden podróżnikiem, drugi pilotem. I tutaj byli w Far North Aviation, zdawali właśnie kombinezony. I ta przeprawa przez Atlantyk dla mnie po prostu totalnie niesamowita. I była dla mnie <laughs> inspiracją do tego, żeby zacząć się szkolić i latać, bo poczucie tej wolności jest <laughs> uskrzydlające. No. No i proszę, jest Fun for Louis World Flight. I to jest właśnie tych dwóch chłopaków, którzy zainspirowali mnie do latania. Polecam tę serię, bo jest uskrzydlająca, jak mówiłem, także jak sądzę, także super.
The endurance of this plane, blah, blah, blah. Okay, no problem.
So what are they doing? Checking it?
Hmm?
Are they going to put it in their container?
Again,
I don't know. You know that they take this plane only for pleasure to United States.
Second World War desk. Także.
In my opinion, it doesn't make sense. Everything is cheaper there.
Yeah, it's crazy.
Yeah.
What you got?
Herbata.
A.
Adrienne zrobiła. To
Bo kolor taki szkocki.
szkocki.
Kolor jest szkocki.
Szkocki. Zrób sobie herbatę i zaraz lecimy. O.
Okej. One-handed guy though. <laughs>
Astrid. No, generalnie wypas. Kto obok wisi?
Nie znam.
No, spodziewałem się.
Jak ja nic nie wiem o awiacji.
Taka to zazdrość. W tym kokpicie nagle się okazuje, że tu można biegać.
Tu można normalnie leżeć. Panie, żeśmy brali hotel, te kamizelki trzeba było te kombinezony wyrzucić i się po prostu położyć.
After startup, November 41 Bravo Lima, enter the copy ATC clearance. Direct Alpha Delta November via climb flight level 150, squawk 1416, November 41 Bravo Lima.
November 1 Bravo Lima, correct, report ready for taxi.
And we are ready for taxi, November 41 Bravo Lima. Now we are ready for departure, November 41 Bravo Lima.
17 knots, clear for takeoff.
I for takeoff runway 13, November 41 Bravo Lima. O, nie masz. Lotka pod wiatr. I mamy take off power set, speed alive.
No i wylądowaliśmy w Danii.
No ja wiem, ale to dogadamy to wszystko, bo mam cię, wiesz, mocno pod No dobra.
Tankujemy się i do Poznania za chwilę. Dominik tam jeszcze rozmawia, załatwia sprawy, a
No to nie, to zostawię wszystko w Poznaniu.
no jeszcze kawałeczek.
Dobra, i zakupy twoje i tak dalej w Poznaniu zostawię i w przyszłym tygodniu je odbiorę, okej?
Także no tyle. Hej, ostatnio odstoję przed Poznaniem.
Jak Dominik? Pierwsza 16 lokalu.
No, zrobiliśmy to i powiem, że to był niezły transfer, szybki. Naprawdę szybki. Nie chodzi o samolot, tylko bez w zasadzie dnia przestoju. Tylko połowę dnia w Toronto. Różne pogody, głównie wiatry i głównie przeciwne. Trochę lodzeń, ale fajnie, fajnie. Mi się bardzo podobało.
Ja tak pięknie, ładnie mówić nie umiem, ale no przygoda życia.